Jest tam kto?
Won, bo psami poszczuję! Czarny! Strzyga! Do pana!
Spokojnie. Chodzi o Fabiana Mejera. Szukam jego mordercy.
A, chyba że tak. Siad, głupie kundle, spokój! No, wchodź pan. Tylko powoli, bo jeszcze pogryzą.
Urocze zwierzęta.
Pan chyba żartujesz. Sam się bydlaków boję. No, ale lepszy pies, choć szczeka od złego człowieka.
Masz kogoś konkretnego na myśli?
No, raczej. Sukinsyna, który załatwił Fabiana. Jak tylko zabrali stąd ciało, poszedłem do kolegi, co hoduje psy do walki i kupiłem te dwa kundle. Sporo mnie to kosztowało srebra, ale przynajmniej śpię spokojnie.
Z kim mam przyjemność?
Z bratem nieboszczyka. Gus mnie wołają. Prowadziliśmy razem warsztat Meyer i Meyer.
Mhm. Teraz będzie po prostu Meyer.
Teraz, panie, to będzie likwidacja. Jak tylko znajdę kupca na tę budę, wracam do Mahakamu. Zawsze bliżej rodziny, czy tego, co z niej zostało. No, to co chcecie wiedzieć o Fabianie?
Powiedz, co wiesz o morderstwie, po kolei i ze szczegółami.
To było tak. Wracam z robót w Oxenfurcie i widzę nad miastem słup dymu. No, myślę, znowu przegapię, jak palą jakąś babeczkę, szlag by to. Ale to nie na rynku był ogień, tylko u nas. Widzisz te ślady sadzy? Tam się paliły nasze rzeźby. Ludzie zlecieli się do pożaru i znaleźli Fabiana o tu obok. Jak dotarłem, już go ładowali na wózek.
Rozmawiałeś z sąsiadami? Widzieli wcześniej coś podejrzanego? Coś słyszeli?
Mówili, że nie, a nawet jakby słyszeli, to i tak by nie pomogli. W Novigradzie ludzie przejdą obok krwawiącego dziecka na ulicy, żeby trzewików nie pobrudzić. To co ich obchodzi byle krasnolud?
Twój brat miał jakichś wrogów? Ktoś go nie lubił? Groził mu?
Nie, to on raczej groził takiej jednej. Fabian był dobry krasnolud, fachura jakich mało. Ale i straszny kurwiarz, co odłożyliśmy pieniędzy, mówiłem, kupmy nowe narzędzia dobrego drewna, ale nie brał mieszek i jazda na dziwki. Potem chodził za taką jedną, wołał, to przez ciebie trefna suko ludzka szmato i inne takie bezeceństwa. Ale o co im się rozchodziło, to nie wiem, może się zakochał.
Wiesz, gdzie ją znajdę? Tę trefną?
Na cmentarzu. Umarła parę dni temu, ale spokojnie, w łóżku jej Alfons mówił, że na grypę.
Dobra, dość gadania. Muszę się tu rozejrzeć.
A proszę, tylko nie drażnijcie psów.